Witajcie w kolejnym odcinku programu Rolnik Szuka Traktora. Dzisiaj Crystal Orion dwieście pięćdziesiąt, czyli coś większego, bo aż dwieście sześćdziesiąt jeden koni mocy maksymalnej. Crystal Orion dwieście pięćdziesiąt dysponuje silnikiem Sisu Akko, sześciocylindrowy, turbodoładowany z intercoolerem, dwieście sześćdziesiąt jeden koni mocy maksymalnej. Silnik ten charakteryzuje się wysokim momentem obrotowym do tysiąca dwustu niutonometrów. W ciągniku nie znajdziemy filtra cząstek stałych oraz układu selektywnej redukcji katalitycznej, czyli S C R. E G R również nie, spaliny nie trafiają ponownie do komory spalania. Po podniesieniu maski naszym oczom ukazuje się skraplacz klimatyzacji z wentylatorem, dalej intercooler, chłodnica oleju i główna chłodnica cieczy chłodzącej silnika. Zespół chłodnic możemy odchylić, aby łatwiej wyczyścić główną chłodnicę. Łapiemy, odchyla nam się, zwiększa nam się dostęp do chłodnicy. W egzemplarzu tym znajdziemy zbiornik paliwa o pojemności trzystu sześćdziesięciu litrów. Filtr powietrza, jak widać, możemy otworzyć w dostępnym miejscu, go wyciągnąć, przedmuchać. Powietrze do filtra czerpane jest u góry przy kabinie. Za zbiornikiem paliwa filtr oleju, dwa filtry paliwa, sterownik silnika, bagnet z miarką wyciągany, mierzymy poziom oleju w silniku. Wysokociśnieniowa pompa do wtrysku, wtrysk Boscha, wysokociśnieniowy do dwóch tysięcy bar. W bloku silnika zastosowana została grzałka, zewnętrzne źródło napięcia może nam rozgrzać płyn chłodniczy w bloku silnika. Widoczny orbitrol układu kierowniczego, dolot powietrza z intercoolera do komory spalania, kompresor klimatyzacji, osuszacz klimatyzacji. Wentylator wiskotyczny, sterowany termicznie, lecz pełną moc uzyskujemy po załączeniu sprzęgła elektromagnetycznego. Yy, temperatura jest pobierana ze sterownika silnika. Gdy jest taka potrzeba, wentylator załącza się w pełni, w pełni wykorzystywana wtedy jest jego moc. Z prawej strony ciągnika mamy akumulator dwieście amperogodzin, dwunastowoltowy. Za skrzynką na akumulator rozrusznik. Wyżej to srebrny to regulator przepływu. Jak widzimy, możemy regulować. Jest to regulacja układu kierowniczego, dokładnie wspomagania. Możemy tak wyregulować, aby kierowało nam się lżej lub ciężej. Jak widzimy, od regulatora przepływu Do filtra oleju, filtruje nam olej do wspomagania. Regulator ciśnienia układu pneumatycznego, butla na sprężone powietrze, akumulatory hydrauliczne, które są częścią układu amortyzacji przedniej osi. Pod ciągnikiem mamy dwa filtry ssące hydrauliczne, zasilające pompę zębatą. Zawory ciśnieniowe, stąd trafia powietrze do turbiny, dalej do intercoolera, w intercoolerze jest schładzane i trafia do komory spalania. Przedni tuz jest w stanie unieść pięć ton, wał odbioru mocy o prędkości tysiąc, gniazdo D I N oraz dwa szybkozłącza hydrauliczne. Dwa zawory do zarządzania przednim tuzem. Tutaj blokada, czyli odcinamy dopływ oleju do siłowników przedniego tuza. Tutaj, gdy dźwignia jest do mnie, siłowniki tuza działają dwustronnie, czyli są dwustronnego działania. Możemy dociskać, nawet podnieść traktor i podnosić. A gdy jest w tej pozycji, siłowniki działają już tylko do góry, a przy opuszczaniu jest pozycja pływająca, czyli dostosowuje się do terenu narzędzie. Przednia oś amortyzowana hydraulicznie. Mamy tutaj siłowniki. Napęd przednich kół, napęd krzyżakowy. Tylny podnośnik jest w stanie unieść dziesięć i pół tony. Haki C B M trzeciej kategorii. Wydajność pompy podnośnika to sto dwadzieścia litrów na minutę. Dzięki drugiej pompie wydajność hydraulicznego układu zewnętrznego jest do dwustu litrów na minutę. Jak widzimy, trzy pary złącz, dwa złącza pneumatyki dwuobwodowej, jedna obwodowa, wolny spływ, tak zwane złącze zerowe, plus złącze elektryczne siedmiopinowe. Zaczep transportowy, oczywiście suwany, możemy przesunąć na dół i piton fix. Dwie prędkości wałka W O M, pięćset czterdzieści oraz tysiąc. Widzimy nawet elektrozawory, czyli zmiana tych prędkości jest elektrohydrauliczna. Obok wałka W O M wziernik ukazujący nam poziom oleju w skrzyni. Kabina jest amortyzowana pneumatycznie. Widzimy poduszki z prawej, lewej strony. Przy lewym błotniku zbiornik na płyn do spryskiwaczy. Błotniki skrętne odchylają nam się przy pełnym skręcie. Kabina homologowana na dwie osoby. Mamy dwa siedzenia operatora pneumatyczne firmy Grammer plus siedzenie pasażera. Siedzenie Grammer pneumatyczne pod lewą ręką możemy dopompowywać, upuszczać powietrze pod lżejszą, cięższą osobę. Przesuwanie przód, tył oraz tutaj klawisz do ustawienia sztywnej pozycji oraz pływającej przód, tył. Przekładnia oferuje sześć biegów głównych. Jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę. Dodatkowo półbiegi. Mamy półbieg A, półbieg B, półbieg C oraz D. Skrzynia, łącznie z reduktorem biegów pełzających, dysponuje czterdziestoma biegami w przód oraz w tył. Kierunek jazdy zmieniamy rewersorem przy kierownicy elektrohydraulicznie, czyli nie używamy sprzęgła. Elektrohydrauliczne zarządzanie podnośnikiem firmy Bosch. Pozycja podniesiona z możliwością zablokowania, aby przypadkowo nie opuścić. Pozycja stop, pozycja opuszczona, czyli pozycja pracy. Yy, głębokość ustawiana tym potencjometrem.
Dalej mamy jeszcze pozycję pogłębiania chwilowego. Pogłębimy, gdy puścimy z powrotem, wrócimy do nadanej głębokości. Przy podniesionym używamy amortyzacji w transporcie. Wysokość podnoszenia podnośnika, tutaj regulacja siłowa i prędkość opuszczania. Elektrohydrauliczne załączanie przedniego womu. Wyłączamy. Dwie dźwignie do obsługi wyjść hydraulicznych z blokadą. Przycisk załączania tylnego womu. Wyłącznik. Panel sterowania klimatyzacją. Gaz ręczny. Przycisk do załączania przedniego napędu. Załączamy napęd na stałe lub będzie się załączał automatycznie. Automatyzacja w tej pozycji tego przycisku będzie polegać na rozłączaniu podczas skręcania lub przy przekraczaniu prędkości. Drugi przycisk, załączanie na stałe blokady mechanizmu różnicowego. Do góry funkcja auto, będzie on rozłączany automatycznie. I przycisk do załączania przedniego napędu podczas hamowania. Przyciski do obsługi amortyzacji przedniej osi, oś sztywna w tej pozycji, w tej amortyzacja i tutaj dostosowujemy jej sztywność. Dwupozycyjny przycisk do zarządzania przednim gniazdem D I N. Dalej wycieraczka ze spryskiwaczem, zarządzanie światłem przeciwmgielnym w gnieździe siedmiopinowym pojawia nam się napięcie na odpowiednim pinie i tutaj zarządzanie tylnym gniazdem D I N. Gniazdo dwanaście woltów, przełącznik elektrohydraulicznej zmiany prędkości obrotowej wałka, wyłącznik panelu E H R, przycisk manualnego sterowania podnośnikiem, przydatne podczas agregowania z maszyną. Deska rozdzielcza, a na niej dwa wskaźniki analogowe, pierwszy wskaźnik paliwa, drugi temperatury silnika. Centralnie wyświetlacz T F T, na nim obrotomierz, widzimy napięcie w układzie elektrycznym i tutaj ciśnienie w układzie pneumatycznym. W tej chwili ukazują nam się przepracowane godziny silnika. Po przyciśnięciu przycisku z lewej strony zmieniamy podgląd na czas pracy, całkowity dystans przejechany w kilometrach, przejechany dystans z możliwością skasowania. Możemy skasować, jak widzimy intuicyjnie na wyświetlaczu tym przyciskiem. Skasowaliśmy. Cyfrowo wskazanie aktualnego napięcia w układzie. Zużycie paliwa trzydzieści pięć litrów. Też możemy skasować. Przed każdym wyjazdem możemy to zrobić, aby wiedzieć, ile litrów spaliliśmy. Tutaj chwilowe zużycie paliwa. Możemy zapalić ciągnik i będziemy widzieć, jakie aktualnie zużycie.
Po zapaleniu widzimy zużycie chwilowe. Po dodaniu gazu widzimy, że wartość jest rzeczywista, zmienia się na bieżąco. Temperatura silnika czterdzieści pięć stopni, czyli też cyfrowo widzimy. Nie musimy czytać z wyświetlacza analogowego. Godzina, data. Mamy możliwość również podglądu z kamery. Włączamy tym przyciskiem. Widzimy teraz, nie musimy się oglądać, aby obserwować naszą maszynę zaczepioną z tyłu. Po załączeniu wałka odbioru mocy ukazuje nam się aktualna ustawiona prędkość pięćset czterdzieści oraz aktualne obroty. Gdy zwiększymy obroty, widzimy aktualne obroty wałka. Zmienię na tysiąc. Widzimy teraz tysiąc. I gdy zwiększę obroty, jak widać na wyświetlaczu, po załączeniu przedniego wałka nie ukazuje nam się już prędkość, ponieważ jest ona tylko jedna, tysiąc obrotów i z lewej strony aktualne obroty tego wałka. Światła awaryjne, kogut ostrzegawczy, zespół przycisków do zarządzania halogenami roboczymi. Włącznik zespolony, światła postojowe, mijania, długie oraz kierunkowskazy. Pierwszy, drugi bieg wycieraczki oraz spryskiwacz wycieraczki. Regulacja kierownicy w dwóch płaszczyznach. Przycisk Power Boost. W tej pozycji uzyskujemy pełną moc. W tej moc jest ograniczona do stu dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jednocześnie uzyskujemy mniejsze zużycie paliwa. Przy podsufitce instalacja głośnikowa oraz radio, to wszystko w standardzie. Tak samo klimatyzacja również jest wyposażeniem standardowym. Na lewym nadkolu pokrywa, pod którą znajdziemy panel bezpieczników. Teraz mamy wyłączone hamowanie z przednią osią, a możemy włączyć. Teraz zahamujemy. Przednimi kołami zapala się kontrolka, że załączana jest, załączany jest przedni napęd i dzięki temu hamujemy sprawniej. Trzeci bieg, półbieg B, C, D. Możemy zmienić kierunek jazdy bez sprzęgła, do tyłu, teraz do przodu. Dopasujemy sobie kierownicę.
Jak widzimy, ta sekcja podłączona pod przedni tuz. Opuszczam balast, podnoszę. Ciągnik rozpędził nam się nawet do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Prezentowany przeze mnie Crystal Orion dwieście pięćdziesiąt to ciągnik, którego sercem jest silnik Sisu. W osprzęcie tego silnika nie znajdziemy elementów układu S C R, filtra cząstek stałych D P F oraz układu recyrkulacji spalin E G R. Dzięki temu konstrukcja jednostki napędowej staje się dużo prostsza, a zarazem oszczędniejsza. Elementy takie jak wysokociśnieniowy wtrysk Common Rail, jak również elektronika podnośnika pochodzą od renomowanej firmy Bosch. Ciągnik ten nie posiada zaawansowanej elektroniki, co w przyszłości może mieć duże znaczenie w przypadku ewentualnych napraw. Podsumowując, ciągnik prosty konstrukcyjnie, zbudowany na zachodnich podzespołach, silny, nie bojący się najcięższych prac. Zastosowana hydrauliczna amortyzacja przedniej osi oraz pneumatyczna amortyzacja kabiny sprawiają, że długa praca na polu nie jest już tak męcząca. Drogi widzu, aby dostawać powiadomienia o kolejnych filmach, koniecznie naciśnij widoczny teraz na ekranie przycisk subskrybuj. Zapraszam Cię również na mój profil Instagram oraz Facebook, gdzie regularnie udostępniam wiadomości na temat kanału Rolnik Szuka. Linki do tych miejsc jak zawsze znajdziesz w opisie pod filmem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.